Nie, oczywiście, to oczywiście. To jest nasz, nasze
Czy Państwo macie w ogóle jakiś bardziej jakiś, że tak powiem, relacji do związku zawodowego w ogóle?
Nie, nie mamy, bo to tam wszyscy, nie jest członkiem związku.
Nie, Nie, ale nie chcę namawiać, nie agitować, dobrze, to chodzi o to, jaką ścieżką tego szukamy ewentualnie.
Znaczy ja
No.
ale to to nie wiem,
Mhm. Mhm. Ale on tam nie przyjedzie, dzieci dzisiaj będzie działało.
Nie, on jest ministrem. Chodzi o to, że
A może on ma kogoś?
dokładnie, takich ludzi jak pan to są ci, którzy mają Beata czy na, na kanapie.
No, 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 no. Mhm.
To są, no, tylko że tu chodzi o to, że ja mu, tak,
Tak, tylko musimy znaleźć klucz, jak dotrzeć do specjalistów na
jest wszyscy z tych osób, bo ja tam nie powiem, że to mają zarówno, tylko że ja mu zapisałem tylko że w związku z powyższym wspieram.
Dobra, to mówię tak.
Jak będziemy kogoś mieć, to
Dokładnie. Nie, nie od razu nie mówię na temat jakiego przyjdziecie, tylko od razu siadamy do roboty, bo po prostu jak kogo wy wybierzecie, to ja zaakceptuję. To nie ma żadnego stresu. Natomiast, żeby nie tracić czasu. Natomiast najważniejszą rzeczą to jest tak, żebyście teraz zastanowił, środek po stronie pracować
Znaczy oni są, tak jest, stałe
Tylko był, ja się mówię tylko naszym hydraulików, a naszym...
Dzień dobry, czy to jest ten protest głodowy, co ja widzę tam na tym?
Tak, tak. Tak, to
A, a to jedzenie to...
Bo tu jest pięć osób, które głodują, reszta na razie nie mogą taką decyzję
Nie wszyscy głodują.
A które to są osoby?
podjąć. Czyli ja, ten i tu dwóch panów, którzy poszli do prezydenta miasta i wołają go, bo podjęliśmy decyzję.
To może niech te osoby wstaną.
A jak długo już głodujecie?
Od dzisiaj zaczęliśmy.
Od rana. Tak, od rana.
A co jest powodem?
Brak pieniędzy.
A kto wam nie zapłacił?
Firma.
Firma
A jaka firma?
Inwestpro.
A przy okazji czego?
Inwestpro.
Znaczy, no dlaczego przyszliście do Urzędu Miasta? Bo to jest pytanie.
Żeby odzyskać te pieniądze.
Bo pracujemy na budowie, która jest bezpośrednio finansowana i inwestowana od miasta.
Mhm.
To jest Park Naukowo-Technologiczny w Redłowie.
Dobrze. Bogdan, Wiesiu i, i Grzegorz, przepraszam.
Grzesiek.
I chodźcie z tym panem przedstawicielem porozmawiać, bo nas reprezentujecie sami.
Weź zadzwoń. To, akurat jest prawnik, którego wie.
To jest praw, prawnik.
Ale to po co?
Nie, nie.